Cześć, tu Basket Case. Witam Was w drugim odcinku wiklinowego koszyka pełnego kultury. Dzisiaj sobie omówimy pewną płytkę. Tutaj Szandorek wyciąga. Szandorka już zostawiamy w spokoju. Przemęczony kulturą. The Doors, pierwszy album. Jest to zdecydowanie jeden z moich ulubionych albumów. Polecam gorąco wszystkim, nie tylko fanom rocka, ale ogólnie fanom dobrej muzyki. Wydany został w 1967 roku. Gorące czasy hipisowskie. Ameryka wrzała. Wydaje mi się, że spośród fenomenalnej muzyki tamtych czasów ten album najbardziej oddaje klimat szaleństwa, seksu, dragów, szalonego rock'n'rolla. Kocham ten album, no i zachęcam do sięgnięcia. Utwory jak Light My Fire, przy którym można zupełnie odlecieć, jest niesamowicie psychodeliczny, transowy, dołujący The End. Jeden z najbardziej zmysłowych kawałków End of the Night, czy groteskowe Alabama Song, który zachęca, żeby wziąć, upić się, korzystać z życia, jednocześnie dumając nad tym, jakie jest ono smutne. No cóż, no, gorąco polecam wam ten album. Jeśli jeszcze go nie znacie, to koniecznie spróbujcie.